Witajcie. W tym filmie przeniesiemy trochę greckiego słońca do Polski. Opowiem Wam o kosmetykach do pielęgnacji skóry przed, w czasie i po opalaniu. Firma MACROVITA pochodzi z Grecji. Tam słońca nie brakuje, no więc kto jak nie oni ma znać się na pielęgnacji w czasie opalania. W tym celu właśnie powstała taka seria, seria z filtrami. W większości tych kosmetyków znajdzie się również taki składnik jak orzechy brazylijskie. W orzechach brazylijskich jest dużo antyoksydantów, składników, które walczą z wolnymi rodnikami, a to jest bardzo istotne, ponieważ wolne rodniki mogą mieć nawet działanie rakotwórcze, więc warto o tym pomyśleć już w trakcie pielęgnacji skóry, szczególnie wtedy, kiedy wychodzimy na słońce. Zazwyczaj najbardziej narażona na działanie promieni słonecznych jest twarz, więc szczególnie przy pierwszym opalaniu w sezonie warto użyć wysokiego filtra i tutaj jest krem z filtrem pięćdziesiąt, który stosujemy do twarzy. Znajduje się w nim olej słonecznikowy, oliwa z oliwek, czerwone winogrona. To jest bardzo wysoka ochrona i jest to kosmetyk, który jest wodoodporny, więc można go używać również w momencie, kiedy będziemy chcieli zastosować nie tylko kąpiel słoneczną, ale też normalną, tradycyjną w basenie czy w morzu. Tego kremu warto używać również na co dzień. W momencie, kiedy zmienia się pogoda, robi się cieplej, tego słońca jest więcej, warto na początku słonecznego sezonu właśnie sobie taki krem zaaplikować. Tutaj to samo działanie i jeszcze jedna rzecz do tego, to jest krem koloryzujący, który ma w sobie trochę fluidu, podkładu, więc on też bardzo ładnie wyrówna koloryt skóry. Jeżeli nie chcemy się malować, wystawić twarz na działanie promieni słonecznych, to wtedy warto właśnie takiego kremu użyć. Kolejna rzecz to kiedy już troszeczkę się opalimy, kiedy nasza twarz przyzwyczai się do słońca, wtedy możemy troszeczkę niwelować ten filtr i zacząć używać kremu z filtrem trzydzieści. MACROVITA taki krem także przygotowała. W czasie opalania chronimy nie tylko twarz, ale też całe ciało, szczególnie kiedy jedziemy na wakacje. Tutaj jest mleczko do opalania. To jest mleczko dla dzieci, a dzieci mają wyjątkowo wrażliwą skórę, więc ważne, aby filtr był wysoki. Tutaj jest trzydziestka. To są w stu procentach naturalne filtry ochronne. Jest olejek słonecznikowy, który jest antyoksydantem, jest oliwa z oliwek, no i aloes, który działa łagodząco.
E, Tutaj mamy mleczko z filtrem dwadzieścia pięć, więc to też jest taki kosmetyk, który możemy użyć, kiedy już jesteśmy delikatnie opaleni po pierwszych promieniach słonecznych. Minimalizuje szkodliwe działanie promieni słonecznych, rewitalizuje skórę dzięki składnikom nawilżającym, ale też odmładzającym. Jest aloes, który działa łagodząco, są orzechy brazylijskie, które neutralizują wolne rodniki, więc wszystkie te ważne składniki, o których Wam mówiłam. To o to właśnie warto dbać, kiedy wychodzimy na słońce. No i tutaj już troszeczkę niższy filtr, więc jakby kolejny etap opalania, również bardzo delikatne mleczko. Te kosmetyki nie zatykają porów, są lekkie i dobrze się wchłaniają, nie zostawiają takiej nieprzyjemnej powłoki na skórze, co jest bardzo ważne przy kosmetykach wodoodpornych. One wtedy nie spływają, kiedy wchodzimy do wody. No a tu już coś dla osób, które są opalone. Wiele pań bardzo to lubi. Olejek do opalania. Olejek ma wyciąg z marchwi. Tam jest karoten, który bardzo ładnie koloryzuje skórę, no i wyciąga tę opaleniznę, więc tym można wspomóc efekt opalenizny, a także stosować właśnie taki olejek, jak skóra jest już dobrze opalona. Nie zapominajmy o włosach. Włosy też są narażone na silne działanie promieni słonecznych, wtedy się wysuszają, a tutaj mamy ochronę. Właśnie, żeby tak się nie działo z włosami, możemy sobie rozpylić taką mgiełkę. Ona zapewni ochronę włosom w trakcie lata. Jest też odporna na słoną, będzie też chronić nas przed słoną wodą morską, ale także chlorem, który bardzo często jest w basenach. Ważne jest to, że ta mgiełka nie obciąża struktury włosa, więc nie będzie tego wrażenia, że fryzura jest przyklapnięta, włosy będą cały czas lekkie, będą wyglądały bardzo świeżo. A tutaj już mleczko po opalaniu, ono bardzo ładnie łagodzi, nadaje się i do twarzy, i do ciała. No jest absolutnie niezbędne przy kąpielach słonecznych, bo nawet jeśli dobrze chronimy swoją skórę, to no, narażamy się na wysuszanie, więc jeszcze po opaleniu warto wspomóc odnowę skóry i regenerację właśnie tego typu produktem. No a jeżeli już dojdzie do tego, że skóra niestety będzie bardzo zniszczona, przesuszona po opalaniu, pojawią się nawet jakieś delikatne oparzenia, no to tutaj jest coś, co temu zaradzi, to jest żel aloesowy. On ma właściwości mocno łagodzące, ale także bardzo odświeża skórę, więc kiedy czujemy delikatne czy nawet mocniejsze pieczenie, to to złagodzi to uczucie, no i wtedy będzie można bardziej efektywnie wypocząć po opalaniu.
I jeszcze jedna rzecz na koniec, to jest rozświetlający krem do twarzy. Krem, który wybiela przebarwienia, nie tylko te posłoneczne, ale na przykład też potrądzikowe, czy takie, które robią nam się z wiekiem. On je skutecznie usuwa, a także zapobiega powstawaniu nowych. Więc jeżeli zdarzy się tak, że opalimy się w jakimś miejscu nierówno, jeżeli powstanie jakaś plamka na twarzy, to wtedy stosujemy taki krem i on będzie bardzo ładnie wybielał skórę i wyrównywał koloryt. To tyle.